Siemano. Wiecie co, dostaję zapytania prywatnie, czy mógłbym pokazać, jak ta przepływka z tym modułem przekaźnikowym działa, więc tak na szybko zrobiłem, popodłączałem to i Wam pokażę, jak to działa. No wystarczy tutaj, o tutaj dmuchnąć, tak jak alkomat, pewnie każdy z nas dmuchał przy kontroli, więc dmucham i zobaczycie, co się wydarzy. Jeszcze raz. Więc sprawa wygląda tak, jak turbinka się zakręci, dostaje sygnał, sygnał trafia tutaj, przekaźnik się włącza i świeci ta żaróweczka, tak? Jeszcze raz. Tak to wygląda. Na razie.